Free Energy Home wita Was w kolejnym filmie. Dzisiaj ładna pogoda. Wiatraczek troszkę kręci. Pokażę Wam dzisiaj w filmie coś fajnego. A mianowicie ostateczną wersję naszego sterownika. Tak on wygląda. No i zobaczycie, yy, na jakiej zasadzie działa. A więc tak, w środku nie ma nic, jest tylko mostek prostowniczy, yy, komparator napięcia, który załącza nam grzałkę, ale załącza grzałkę przez falownik, grzałkę na dwieście trzydzieści woltów. A ze względu takiego, że jest stopniowe obciążenie, czyli na przykład yy, jeśli pojawi się pięćdziesiąt siedem woltów na baterii, załączy się kilowat grzałki. Jeśli pojawi się pięćdziesiąt osiem woltów na baterii, załączy się półtora kilowata grzałki. Jeśli załączy się, e, jeśli podejdzie pod pięćdziesiąt tam dziewięć woltów, no to załączy się dwa kilowata grzałki i tak po prostu stopniowo będzie zwiększać obciążenie. Nie będzie nam hamować już turbiny, tak jak przedtem, tylko będzie mu dokładać obciążenia, żeby ona cały czas kręciła. Ktoś tam w komentarzach tak napisał i właśnie zainspirował nas tym, żeby to tak było. No i myślę, że to chyba zda teraz egzamin dużo lepiej. Będzie można już wyciągnąć z tego wiatraka jeszcze więcej, nie będzie schamowany. No i zobaczymy, jak to wszystko będzie działać. Yy, a więc takie cudo mamy teraz skompaktowane. To już będzie ostateczna wersja, już nie będziemy nic tu zmieniać więcej. Tamte chińskie sterowniki to raczej nie nadają się do niczego. Tak jak widzicie, teraz zaczęło nam ładować troszkę, tak, tak to działa. Tu mamy napięcie z baterii, tu mamy ile amper jest ładowania, tutaj mamy ile wat, ile wyprodukowanej energii, przez jaki okres czasu działa ten nasz cały system.
Ile wepchało do baterii, amperogodzin, jaka pojemność, tak? No i tu rezystancje. Nie wiem, do czego są w sumie te rezystancje, czy to rezystancja jest może yy, akumulatorów, albo nie mam pojęcia, szczerze powiedziawszy. No ale nam chodzi głównie o te parametry, które są tutaj po lewej stronie i, i o czas działania, tak. No więc to tak to nam wszystko działa. Teraz mamy wiatr w granicach dwa przecinek sześć metra na sekundę około. Także tak to wychodzi. Panele nam dzisiaj dobrze ładują, bo ładują nam prawie pół kilowata przy słoneczku. No a nasza turbinka też coś tam się stara pomału robić przy tym wietrze. Bardziej będziemy nagrywać przy większych wiatrach, jak to się będzie zachowywać. Nagramy wam jeszcze, jak będzie działał hamulec. Eee, obciążenie, znaczy się nie, znaczy taki hamulec z obciążeniem, tak? No i zobaczymy, jak to będzie więcej wyglądać. No i tak to wygląda ten nasz sterowniczek od spodu. Można zobaczyć. No i pozdrawiam, trzymajcie się ciepło. Następne testy to już będą nie o sterownikach filmy, tylko będą filmy już docelowo o innych turbinach. Będziemy starać się coś poskładać może innego. Zobaczymy. No a na dzień dzisiejszy to tak to wygląda. Z przeźroczystą obudową, żeby było ładnie widać. Trzymajcie się ciepło, cześć.